Ej, Konradzie, Konradzie. Ty jak coś narobisz, to już narobisz. O panie. Pan zajechał? Chyba nie wiesz, jak się jeździ po tej Ameryce, stary. Posiedziałeś w Illinois trochę. Po Chicago pojeździłeś, to już nie wiesz, jak miejska cywilizacja wygląda. O, dobra, no i grzejemy po kaweczkę. Słuchajcie, o, to jest ten oldschoolowy McDonald's. Jeden z najbardziej oldschoolowych McDonaldów. Za takich rest areach możecie sobie zgarnąć na przykład takie informacyjne katalogi, co gdzie się znajduje, co możecie odwiedzić. Oldschoolowy styl, bardzo mi się podoba. Zobaczymy, czy dostanę double shot americano. Babcia pracuje, która ma przynajmniej z 70 lat.
Great day.
Hi, can I get double shot americano?
A double Americano?
Yeah, double shot americano. Large one.
Large?
Large, yes. Cream and sugar, please.
How much cream and sugar?
One cream, one sugar.
6:38. Have a great day.
Thank you. Mam swoją kawę, jestem zadowolony. Trwało to 10 minut, zanim ją zrobili. Wow. Czy jedzie gdzieś na rejs? Dodge Viper. Jako fan motoryzacji. Do takiego rodzynka zobaczyć. To jest jeden z najpotężniejszych samochodów, jaki był seryjnie produkowany. Tak, gość jedzie gdzieś na rajd. Będzie się ścigał tą bestią. Takie stare, stare miasteczka amerykańskie. Fajnie, przejeżdżamy. Mam nadzieję, że wejdziemy na jakiś highway, bo powiem wam szczerze, że w tą stronę ja jeszcze nie jechałem nigdy. To jest właśnie taka prawdziwa Ameryka. Nie Chicago, nie Milwaukee, nie Miami. To jest Ameryka. To jest Wild West i ogień.
Dwójkę, czy gdzie ja jadę? Na Illinois dwójkę mi pokazuje. Potem parę zakrętów i do 18 jakieś muszę skoczyć. Dobra, Papa John's, what the hell? Słuchajcie, Papa John's tu mają. Jak mówiłem, że McDonaldzik jest wszędzie, no tutaj też jest, tutaj też dotarł. I Mustangi są wszędzie. Się bez McDonaldzika nie obejdzie. Jestem gdzieś nie wiadomo gdzie. W szczerym polu w Ameryce. Tu następne zwierzątko zasnęło na drodze. Ale no tak jadę już ze 120 mil. I nie spodziewałem się, że to będą aż takie prery. Prery znaczy prerie. Czołg tu mają. Witam. Jesteśmy w Wisconsin. Bardzo daleko od domku. Wszystko było z flagami przy drodze Let's Go Brandon. A wiecie, co to znaczy. Jestem praktycznie w Iowa. Mają bardzo fajną lokację tutaj. Bardzo mi się podoba. O, będziecie mieć oczko, macie mokre. Oczko mokre, ojej, ojej. Macie oczko mrok. Nic nie będziecie widzieć. Także jestem praktycznie przy Iowa. No super miejscówka. Bardzo mi się podoba taki zabytkowy zameczek. Nie wiem, jak wam się podoba, ale mi się podoba. Szkoda tylko, że pada. Jakby nie padało, to byśmy puścili drona, bo ona bardzo chciała drona, więc puścilibyśmy drona. No ale tutaj nie wiadomo teraz, co zrobić. No bo pada. A jak pada, to dron mi spadnie do wody. To za tego drona zapłaci. By the way, kawusia z makusia jeszcze wchodzi. Wziąłem sobie wodę, nie zabrałem sobie wody. Muszę się wrócić. Pokażę wam zaraz, jak to w środku wygląda też. W środeczku. Pokażę wam troszkę, jak to tutaj wygląda. Taka sala oldschoolowa. Jelonki na ścianach. Widać jelonki? Widać jelonki. Sala taka fajna, bo duża, przestronna. No mówię, to był kiedyś jakiś zameczek. A jak widzicie, tutaj taka miejscóweczka blisko rzeki. Nie wiem, gdzie jesteśmy, chyba ten tutaj budynek, tak. Jesteśmy my. Są jakieś porty.
Tu jest park. Tu była gdzieś ta ceremonia ślubna, no i potem był przejazd. Czy ja przejechałem? Jeszcze tamci jeszcze nie dotarli. A widzieliście w ogóle mój outfitik? Buty eko i to w takim kolorze muszą być, uwielbiam. A spodnie z Calvinka. Koszulę nie wiem z czego, ale jest bardzo ładna. I jest elastyczna. Słuchajcie, kupuję teraz elastyczne rzeczy. O, wszystko musi być takie, przynajmniej elastyczne, żeby było na plecach. Oldschoolowa lampka. Fajnie wam powiem, bardzo mi się podoba. Jest to tak naprawdę zrobione w stylu takim, znaczy zrobione tak naprawdę, to jest odnowione, nie zrobione. W takim starym stylu, typowym takim z takich village, z takich mieścinek, takich mieścinek, nie chcę tego nazwać wiosek, no ale no jest to taka wioska. A daleko od wszystkiego tak naprawdę. Także oni takie budowali zameczki i tu się odbywały, dziewki tańczyły, chłopy tańczyły, rolne bawiły się. No i tak się tutaj bawią w Stanach. Countryside people. I powiem wam szczerze, że jestem w szoku, ale w Wisconsin jednak jest duża różnica. Taka kulturowa. Emergency exit. Pada, pada, słuchajcie. Duża jest taka różnica kulturowa od na przykład tych miastowych. W ogóle wszystkie te obrzeża takie bardzo różnią się od tych miastowych ludziów. Ja myślę, że ten łabędzik pływa. Ten tutaj, a się okazuje, że on nie pływa, że to sztuczny łabędzik jest. Bardzo ładne miejsce, fajne. Duże, przestronne, to naprawdę można cyknąć zdjęcia. Jak widzicie, też zawsze te trawy, ta zieleń, te jeziorka, wszystko co jest zawsze naokoło wszystkich budynków, nie pojedynczych, wszystkich budynków jest zawsze, słuchajcie, zadbana. Zawsze. W Polsce to te krzaki, to wszystko to tak wyglądałem, jak przyjechałem do Polski, że byłem w szoku. Tu popatrzcie, jak to wszystko wygląda. Ta zieleń jest zawsze bardzo zadbana. No pięknie to wygląda. Ja tu będę jeszcze gdzieś z 7-8 godzin, a potem muszę jeszcze 3,5 godziny jechać najmniej do domu.
O biedaczku.
No ale zadowolony jestem. Fajnie jest, lubię takie miejscówki.
Ja też.
A jest trochę daleko, ale damy radę.
Okej, słuchajcie, wyprostuję wam troszkę, co to ten Dousman tak naprawdę House jest, bo To nie jest zameczek, ja wiedziałem, że to nie jest zameczek, bo to nie ma nawet formy zamku, natomiast brzmiało ładnie, więc wprowadziłem nazwę zameczek. Dousman House został wybudowany za czasów Lincolna i w tej okolicy, w której znajduje się w ogóle ten Dousman House, płynie jedna z najdłuższych rzek w Stanach Zjednoczonych, Mississippi River. Ona jest w ogóle granicą między Wisconsin a Iowa. I o co chodzi? Przez długi okres czasu właśnie ten Dousman House był nazywany końcem drogi railroad, czyli końcem tej drogi tranzytowej. Dousman House tak naprawdę to była stacja kolejowa, która została przerobiona na hotel, a teraz z tego hotelu mamy salę ślubną. Wyklarowałem wszystko, no i jedziemy dalej.
Have fun, people.
Powiem wam, dlaczego trochę polubiłem to wesele, dlaczego zdecydowałem się go wrzucić na YouTube'a. Słuchajcie, wszyscy podchodzili do mnie jak, to jest niespotykane, jak do rodziny. Podchodzili do ciebie, podawali ci rękę, cześć, o ty jesteś z Chicago, przyjechałeś, jakiej narodowości jesteś? No i pytali tam różne rzeczy, tam o kamerę, o to, tamto, chodź, pokażemy ci tutaj, jak wygląda ten cały Dousman Home, co będziemy robić i w ogóle. No super, super, naprawdę. Taki wyrelaksowany przyjechałem, mimo że strasznie byłem zmęczony, zobaczycie za chwilę. W ogóle jechałem, nie było nic, słuchajcie, 100, no nie wiem ile tam było, 100 ileś mil, nie było kompletnie nic, nie było stacji benzynowej. Byłem pierwszy raz w życiu, bo zawsze jeżdżę po highwayach, nigdy nie jeżdżę po takich polnych dróżkach. Pierwszy raz w życiu po prostu bałem się w Stanach Zjednoczonych, że stanę gdzieś na drodze i nikt mi nie pomoże.
Słuchajcie, ja już jestem po tym weselu, strasznie zmęczony, także jadę do domu. Spać mi się chce, wstałem 3:30 gdzieś, a jest 22:30. No wracam do domu, muszę zatankować. I tutaj już GoPro też wymiękło z tego względu, że już bateria padła, także zakończymy ten odcinek. Wesele było rewelacyjne, tak jak mówiłem, naprawdę zmęczony byłem strasznie, ale czułem się bardzo dobrze, wypoczęty, tak naprawdę umysłowo nie byłem taki przygnieżdżony, jak bardzo często po weselach takich ciężkich jest. Także to tyle na dzisiaj, widzimy się w następnym odcinku. Słuchajcie, lajkujcie i subskrybujcie i zostańcie ze mną. Do następnego, cześć!